Dzień dobry, witam w kolejnych odcinkach Zagrajmy w Skyrim i udało się nam odszyfrować księgę, co oznacza, że Mercer jest jednak zdrajcą. W takim razie musimy udać się ponownie do Pękniny i Gildii Złodziei, by oddać księgę i oczyścić Karliach z zarzutów, jaki ten obarczył ją Mercer.
Zawsze się rozglądam za wszelakim towarem. Znajdź mi wszystko, co zdołasz.
<clears throat> Fabuła w Gildii Złodziei jest dość ciekawa. Muszę przyznać, na początku jak pierwszy raz to robiłem, to właśnie chyba Akademia i Gildia Złodziei były moją ulubioną, e, moim ulubionym miejscem na do wykonywania questów. Widzę, że mamy dość duże obłożenie. Moglibyśmy się w takim razie udać do <clears throat> naszego trenera magii zniszczenia i tam posprzedawać sporo rzeczy. Powiem, że ona od nas kupi chyba kości, kupi od nas dużo miksturek i dzięki temu będziemy mieć więcej pieniążków, a może też uda się levelować jeden przynajmniej poziom u niej. Choć jak pamiętam, było to kłopotliwe, bo ona chciała już od nas coś, sumę rzędu dziesięć tysięcy, coś takiego. Ona tam idzie? Nie, idą tam dziwnie, idą, jakieś paralitycy idą. <coughs> Dobra, wejdziemy do komnaty spokoju, znajdziemy tą kobietę. W zasadzie już niedużo do levelu nam brakuje. A ona będzie spać. U, nie śpi. I no gdzieś sobie poszła. A musimy poczekać chwilę. O, jest. Świetnie.
Tolfdir mistrzem czarodziejów. Tego się...
Potrzebuję szkolenia magii zniszczenia, kobieto.
Mogę cię uczyć, ale nie odpowiadam za to, jak wykorzystasz tę wiedzę.
A złoto koszt. No możemy trenować jeden. Świetnie. I teraz to musimy właśnie, co masz na sprzedaż, bo nie mam pieniędzy na więcej.
Rozejrzyj się.
Więc tak, masz dużo pieniążków, aż sześć tysięcy. No to spokojnie możemy ci posprzedawać dużo. Ja tą buławę chyba też opylę. Bo jest ona fajna, ale no wiecie. Niestety nie używam broni białej. Sprzedajemy. To tak samo. Lecimy ze wszystkim, co nie jest mi potrzebne. To jest ten plus w byciu magiem. Nie potrzebujecie za dużo ekwipunku. Większość idzie na sprzedaż. Pospolity klejnot. Myślałem, że więcej będę mógł ciebie sprzedać jednak. A tu taki ząg. No dobra. W takim razie.
Do zobaczenia.
W takim razie. Czy ty właśnie wyciągnąłeś sobie tą broń? Dobra, mniejsza z tym. E, wracamy jeszcze do Białej Grani. Tam też posprzedajemy wszystkie rzeczy. Następnie moglibyśmy się też... Jak tam nam nie starczy kasy u kupców, to polecimy sobie do Pękniny, gdzie też posprzedajemy. No i oczywiście oddamy tą księgę.
Pojawił się przymrozek.
Wiem, że pojawił się przymrozek. Jest dopiero coś około pierwszej. No to musimy troszkę poczekać, tak do ósmej, dziewiątej rano.
Mhm, świetnie. I teraz już powinno być znacznie, znacznie łatwiej posprzedawać rzeczy. Dobra. Gdzie twoja pani?
Mm, miecze, hełmy, praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
Elfi miecz. Dobra, ja najpierw chciałem ci sprzedać kości. O, chyba nie mogę. No to w takim razie broń. Elfi miecz, sztylet, elfi łuk. Bardzo ładnie wygląda zresztą. Krasnoludzkie strzały. Nie. Wartość tylko jeden? Mało. Ostrze słowików. To jest ten, to, co dostaliśmy od e, Karliach za wykonanie zadania. Dobry miecz, ale nie, nie używamy broni. Wchłania dziesięć punktów zdrowia i dziesięć punktów kondycji na sekundę. Naprawdę dobra rzecz. Hmm, tutaj nic nie będziemy ci sprzedawać. Strzały zostawiamy. Ten łuk też zostaje. Ten łuk też... Znaczy ten łuk tylko zostaje. Żelazny hełm lepszego przywołania. To, to też ci sprzedamy. I lecimy jeszcze koś, kości opylić, a także miksturki.
Robić interesy z tobą to prawdziwa przyjemność.
W sumie, gdybym grał wojownikiem, to na pewno bym się zainteresował tymi brońmi, które dostaję od nich. Ale jeśli gram magiem, no to wiecie, no moja potęga leży w czarach, a nie w używaniu oręża.
Mam tu coś dla każdego. W razie jakiś...
Do tego mam jeszcze pasywkę, która mi zwiększa regenerację many bardzo szybko, przez co naprawdę nie jest wymagane dla mnie używanie jakichkolwiek tutaj sztuczek z bronią i tak dalej.
Masz bladą... Interesują cię moje składniki i mikstury?
Wampirzy pył ci sprzedamy, to oczywiście zostaje. Co ci jeszcze możemy opylić? Serce róży. Widzicie, tam była wartość chyba dwadzieścia czy pięćdziesiąt, tam możemy sprzedać za siedem. Mm, mikstura wojownika ci sprzedamy. Tak, i będziesz na zero, wspaniale.
Zajrzyj, kiedy będzie ci potrzebne lekarstwo.
Dobra, teraz do Beorga. Beletora, ja pierdzielę, nie mogę tego imienia zapamiętać.
Rozejrzyj się. Z pewnością wszystko. Rozejrzyj się.
Nie muszę się rozglądać, ja wiem, co chcę ci sprzedać. Większość nie chce od ciebie nic kupować. Smocze kości, smocze łuski i większość rzeczy ci sprzedałem, co chciałem. Przede wszystkim te zwoje bym też posprzedawał. Zgubienie umarłych. Zamieci. Znowu nie masz pieniędzy. Na nic. Coś jeszcze można by ci dopchnąć. Mikstura uzdrowienia. Ceny przywr- przywracania są dwadzieścia procent potężniejsze. Nie potrzebuję czegoś takiego.
Wróć kiedyś.
Nie wiem, czy mnie nawet stać na kolejny trening tej kobiety, bo tam było coś około czterech właśnie tysięcy z kawałkiem. To polecimy jeszcze do Pękniny. Tam oddamy to nasze zadanie. I posprzedajemy też kolejne rzeczy dla pa- u pasera.
Hm. Dobra. Oni, Mercer już jest trupem, jeśli tam jest. Po prostu z, zrównam go z ziemią.
Mówię ci, nie dało się tego nie usłyszeć.
Dobra, włazimy. Oczywiście najpierw sobie zapiszemy, na wszelki wypadek, jakby chcieli nas zaatakować.
Spójrz na tę elfią szmatę. Łazi w kółko jak cnotka niewydymka. Rozpłatałabym ją od gardła po krocze.
Czy ty mówisz o mojej bohaterce? Przypadkiem? Hmm.
Mówią, że Galus zginął z ręki Karliah, ale nie jestem tego taki pewien.
No właśnie, ja też nie jestem tego pewien i dlatego nie podejmujcie pochopnych wniosków.
Wstrzymaj się, dopóki nie wydostaniemy się z tego bagna.
Dobra, poszedłem chyba na, nie w tą stronę, co potrzebowałem. Musimy ich pogadać z Karliah. Gdzie ona jest? Oh yeah.
Nawet jeśli jesteś z nami, to lepiej nie sprawiaj kłopotów.
Dobra.
Cieszę się, że tu jesteś. Wydaje mi się, że niektórzy z tych ludzi zaczynają odgadywać moją tożsamość. Chcesz już stanąć przed gildią?
No jasne, jasne, jasne. Chodź, chodź, chodź.
Miej oczy szeroko otwarte. Trudno przewidzieć, co się stanie, kiedy wejdziemy do zbiornika.
Spoko. Jak zacznę strzelać na prawo i lewo błyskawicami, to od razu mi się humor poprawi. Na twój widok będą skakać po prostu ze szczęścia, dziewczyno.
Nie obchodzi mnie, czy mistrz gildii jest twoim najlepszym kumplem. Rozłupię ci czaszkę, jeśli spróbujesz jakichś sztuczek.
Słuchaj, muszę to wiedzieć. Czy coś cię łączy z Brynjolfem?
Udam, że nie słyszałem.
Jak śmiesz? Po wszystkim, co razem przeszliśmy? Jak możesz mi to robić?
Hej, hej, przepraszam. Po prostu robię się zazdrosny, gdy słyszę plotki o tobie.
To tylko plotki, więc przestań się przejmować.
Nie, nie sądzę, żeby złodzieje rzucili się na nią, jak tylko ją zobaczą. Więc jest względnie bezpieczna. No, teraz zrobimy save'a. Co ja mam iść przodem oczywiście.
Mam nadzieję, że nie przychodzisz tu z tą morderczynią bez powodu.
Proszę, opuśćcie broń, żebyśmy mogli porozmawiać. Mam dowód, że wyprowadzono was w pole.
Żadnych sztuczek, Karliah, albo zatłukę cię, nim zdążysz mrugnąć. I gdzie ten tak zwany dowód, co?
Mam dziennik Gallusa. Jego zawartość jest niepokojąca.
Zobaczmy. To... to niemożliwe. To nie może być prawda. Znam Mercera od bardzo dawna.
To prawda, Brynjolfie. Co do słowa. Mercer od lat okradał gildię tuż pod waszymi nosami.
Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać, czy panna mówi prawdę. Delwinie, otworzysz skarbiec.
Bryn, poczekaj no chwilę. Co jest w tej książce? Co tam było napisane?
Tu jest napisane, że Mercer od lat okrada nasz skarbiec. Gallus badał tę sprawę, nim został zamordowany.
W jaki sposób Mercer dostał się do skarbca, który otwiera się dwoma kluczami? Przecież to niemożliwe. Włamał się do środka.
Te drzwi mają najlepsze zamki, jakie można kupić. Nie da się ich otworzyć wytrychem.
Nie musiał używać wytrycha.
O co jej chodzi?
Delwinie, użyj swojego klucza do otwarcia skarbca. Otworzymy go i poznamy prawdę.
Hm. No i zaraz się zdziwią.
Użyłem klucza, ale skarbiec dalej jest zamknięty na cztery spusty. Teraz użyj swojego.
Na osiem bóstw. Pusto. Wszystko przepadło. Do środka. Wszyscy.
Wstrzymaj się, dopóki nie wydostaniemy się z tego bagna.
No i faktycznie, ktoś im, im opitolił cały skarbiec.
Złoto, klejnoty, wszystko zniknęło.
Co za sukinsyn. Zabiję go.
Vex, odłóż to. W tej chwili. Nie możemy tracić zimnej krwi. Musimy zachować spokój.
Vex, rób co mówi. To w niczym nie pomaga.
Dobra, zrobimy to po twojemu. Na razie.
Delwinie, Vex, pilnujcie pani. Gdybyście zobaczyli Mercera, natychmiast po mnie przyjdźcie.
No, ja bym chciał z tą pogadać.
Nadal pracy, jeśli szukasz zarobku.
Słuchaj, zanim ci pomogę wyśledzić Mercera, muszę wiedzieć, co powiedziała ci Karliach. Wszystko, co ci powiedziała.
Dobra, Brynjolf jest akurat dobrą postacią, to opowiem mu oczywiście o wszystkim. To Mercer zabił Gallusa, nie Karliach. Gallus, Karliach i Mercer należeli do Słowików. Karliach stała za Złotoblaskiem i Czerwoniakiem. Najpierw to pierwsze.
Tak, tego się obawiałem. Sądząc po ostatnim wpisie w pamiętniku Gallusa, był bliski ujawnienia gildii działań Mercera. Coś jeszcze?
Gallus, Karliach i Mercer należeli do Słowików.
Co? Słowiki? Ale zawsze myślałem, że to tylko bajka do straszenia młodych rekrutów. Nic więcej ci nie powiedziała?
No i jeszcze o to, że stała za tym wszystkim, co nam trochę przeszkadzało.
Próbowała oczernić Mercera w oczach Maven, co? Sprytna niunia.
Nie, nie.
Czy to wszystko?
W takim razie mam dla ciebie ważne zadanie.
Tak, to wszystko.
Masz się włamać do mieszkania Mercera i poszukać czegoś, co by nam powiedziało, gdzie zniknął.
No, ma dom w Pękninie?
Tak. Prezent od Czarnych Róż, posiadłość Pengwald. Dali nam ją, kiedy wykopali poprzedni ród. Nigdy tam nie bywa, tylko płaci za utrzymanie. Wynajął jakiegoś pentaka imieniem Wald, żeby pilnował domu.
Mhm, dobra, nie ma sprawy, zajmę się tym.
Uważaj na siebie, młoda. To ostatnie miejsce w Skyrim, w jakie chciałbym cię wysłać. Zakradnij się do środka, zdobądź informacje i wynoś się. Masz moje przyzwolenie na zabicie każdego, kto stanie ci na drodze.
O, <laughs> wreszcie to co lubię. Czego brakuje w skarbcu? Jaki jest najlepszy sposób, by dostać się do posiadłości Pengwald?
Trafne pytanie. Osobiście byłem tam tylko kilka razy i to zawsze w towarzystwie Mercera. Gdyby udało ci się prześliznąć obok jego stróża, to najlepiej byłoby się dostać rampą od podwórka na balkon.
Mhm. No okej. Zakładam, że dostęp do tej rampy jest utrudniony.
Nie, to jakiś cudaczny wichajster, który Mercer kazał zrobić na wypadek szybkiej ucieczki. Założę się, że celny strzał w mechanizm rampy od razu by ją opuścił.
No dobra. Czego w takim razie brakuje w skarbcu?
Pytanie powinno brzmieć, co zostawił? Mercer zabrał wszystko. Zniknęły nawet nasze plany.
Jakie plany?
Zanim Mercer przejął władzę, Gallus zbierał informacje o miejscach, które gildia mogłaby obrobić. O muzeach, grodach, posiadłościach, wszystkim. Kiedy nastały czasy Mercera, mieliśmy z dziesięć pewniaków.
Mhm. Jakim cudem udało mu się otworzyć drzwi skarbca w pojedynkę?
Nie mam pojęcia. Tych drzwi nie da się sforsować. Bez dwóch kluczy nie ma jak ich otworzyć. Klucz mam ja, Delvin i Mercer. I to wszystko. Więcej kopii nie ma.
Wspomniałeś coś o stróżu.
Heh, to Wald. Niezły z niego agregat. Mercer ma pewnie na niego haka i zmusza go do lojalności. Porozmawiaj z Vex. Kiedyś znała go bardzo dobrze. Rozumiesz, o co chodzi.
Te, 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 łapie, ale dałeś przyzwolenie do zabijania, więc nie wiem, czy mi się nawet chce z nią gadać o tym.
Uważaj na Mercera. Wolę nikogo więcej nie stracić przez tego szaleńca.
Ale możemy z nią pogadać, z Vex. Z Vexową. Ona powinna być chyba w tamtej części. Czyli lecimy do wyszczerbionej bani. Przy okazji chciałem wpaść do pasera i posprzedawać trochę rzeczy. Tu.
Cios w plecy. Jakbym znowu widział mroczne bractwo.
Um, dobra, tu jesteś, tak?
Jak zobaczę Freya, wydłubię mu oczy gołymi rękoma.
No dobra, dobra, Koci, kocica z ciebie niezła, ale chciałem cię zapytać, że podobno możesz dać mi jakąś dodatkową
Emilio, mogę ci coś doradzić?
Możesz proponować, ale ja mogę nie zechcieć.
pracę. Nie, nie interesuje mnie. Brynjolf powiedział, że dysponujesz informacjami na temat Walda.
Dlaczego po prostu do nas nie przystaniesz? Zamiast tak siedzieć i handlować z byle kim, możesz zarabiać naprawdę dobrą kasę.
Mówisz o tej świni? No, wiem co nieco na jego temat. Więcej niż chcesz.
Przydałby się nam ktoś o twoich zdolnościach.
Mhm. Chcę, żebym, chcę, żeby... Wie...
Chcę, żeby wiedział, że jestem po tej samej dobrej stronie.
Walt i dobra strona? Chyba myślisz o kimś innym. Walt rozumie jedynie złoto. Gustujemy w tym samym.
Może go przekupię?
Jasne, ale będzie wiele za to chciał. W końcu prosisz go o zdradę Mercera Freya. Najlepiej chyba wyczyścić jego dług u Maven Czarnej Róży. Może wprowadzi cię w szczegóły, jeśli z nią pogadasz.
Wszystko jest w sejfie.
Oczywiście możesz też mu wsadzić klingę między żebra i pogmerać, a potem zabrać co trzeba stygnącym zwłokom.
Dobre wieści.
Niezbyt się tym przejmę.
Znalazłem krasnolud.
Okej, dobra. Ostatnia opcja zdecydowanie mi się yy, podobała.
Jak już tam będziesz, nie krępuj się i chwytaj wszystko, co będzie w posiadłości Freya. Ja bym tak zrobiła.
Mm, właśnie.
Mercer bez wątpienia. Członkowie gildii złodziei dostają specjalne zniżki.
Pokaż, co masz na sprzedaż. Znaczy, nie broń.
Pokaż, co masz.
Wszystko. I tak, posprzedaję przede wszystkim kamienie. Granat bez skazy. Korzeń Nirnu też sprzedamy, nie jest potrzebny. No, fajnie, awans. Celnego strzału to sprzedamy. Kondycja sprzedajemy. Mikstura iluzji to samo. Niezwykłej kondycji. Z tego co pamiętam, już mi chyba mikstury niewidzialności nie będą tak potrzebne. Bo to było chyba jedyne miejsce, w którym naprawdę przydałaby mi, przydała mi się mikstura. Tamto zadanie z yy, wykradzeniem zapisków Falmerów. Mocna trucizna szału sprzedajemy. Trutka zostaje, oczywiście. Kolejno duszy. Roztwór zdrowia zostaje. Książkę jej sprzedamy. Mm, trucizna magii. Osłabia magię celu o pięćdziesiąt punktów, ale to trzeba byłoby chyba nałożyć na broń. To sprzedajemy. I na razie wszystko. Świetnie. I awans oczywiście. Więc tak, do zdrowia. Tak do dwustu zdrowia chciałbym dobić. Czy ja mogę w zniszczeniu coś tutaj pogmerać jeszcze? Integracja, ekspert. Wymaga setki. Nie, no to tutaj do setki w zasadzie nic nie musimy kupować. W takim razie otwieranie zamków. Ne, nie, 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 tutaj proszę cię. Czeladnik, żyła złota. Aha, no dobra.
Miej litości, jeśli znajdziesz Mercera.
Wex, ty chyba umiałaś otwierać zamki, tak?
Nie mogę się rozpraszać, bo w każdej chwili mogę...
Potrzebuję szkolenia w otwieraniu zamków.
Dobrze, ale jeśli cię aresztują, to nie miej do mnie pretensji.
O, pięknie. Troszkę sobie podszkolimy to. Hmm. Może nawet maksimum. Świetnie. Teraz rozdamy punkt dopiero. Otwieranie zamków, świetnie. Wyżej. O, żyła złota. Sprawia, że będziesz znajdował w skrzyniach więcej złota. Może się zwróci. I następnie potrzebuję łowca skarbów, to za jakieś dziewięć poziomów.
Więc to ciebie wybrał Brynjo.
Jak już tam będziesz, nie krępuj się i chwytaj wszystko, co będzie w posiadłości.
A teraz lecimy tutaj posiadłość Mercera.
Ostrożnie!
Tylko oczywiście save all. Nie straszmy.
Na pomoc!
What the fuck?
Nie to miejsce. Nie spadaj.
Mówienie, że ma się
Nie poszedłem tą stroną, co trzeba było. Jak zwykle się pomyliłem. Hmm. Gdzie jest? Boże, to trzeba zawsze skręcić. <laughs> Strasznie, strasznie takie mylące są te korytarze. Wszystko wygląda identycznie. Dobra, i teraz powinniśmy się udać tędy. Cudownie. No już mi się zasuwa nad głową, no. Otwieraj. Świetnie. Dobra, gdzie jest chata Mercera? Pytanie. Ale gdzieś tu chyba niedaleko była. Hop, skaczemy. Hmm. W zasadzie tędy chyba można było do niej przejść, prawda? O właśnie. To się da otworzyć, wymaga klucza. Chyba o, o to by chodziło, tak? Jeszcze raz strzał. To tak nie zadziała, co? No dobra, sprawdźmy, czy w takim razie możemy od drugiej strony się tam dostać, na przykład po dachu. Tędy jakoś. No, nie, nie spadaj. Hmm, ekspert, te? No dobra. O, cześć, Walt. Świetnie, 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 świetnie. Teraz otworzymy to i go zaciukamy. O, idealnie. Ach, prawie za pierwszym razem. Kur, zapiał, no przecież <laughs> jest już równo. No masz, no. Będę teraz z tym bawił. No tak, to, to w takim razie gdzieś tutaj będzie otwarcie. O, idealnie. Cześć. No, nie pykło ci chyba, Walt, coś. No to cześć. Hmm, strażnik nic nie widział oczywiście. Złoto, klucz do domu Mercera. Oczywiście się przyda. I to zamykamy. Yeah. Okej, to miałem strzelić, tak? Hmm. Coś tu miałem strzelić. Chyba. Albo chodziło jej o łuk. No dobra, w takim razie zrobimy... Gdzie jest mój łuk wyssania? O, świetnie. O to chodziło. Teraz będziemy pewnie mogli wejść na górę.
W dwie łapki błyskawice poproszę, w dwie łapki. Dziękuję bardzo. I teraz spokojnie udajemy się do środka. Dobra. I zabiję każdego, kto tu będzie. Nawet Mercera. Hmm. Jest tu coś ciekawego może? W skrzyniach coś? Nie, ale widzę strażnika,
Co to było?
który niestety długo nie pożyje, by o tym opowiedzieć. Hmm. Opierasz się mej mocy? To błąd. Kicia powinna być bardziej grzeczna w stosunku do mnie. Dobra. E...